Serwus! Dzisiaj przedstawię ekscytujący eksperyment, który przeprowadziłem na samym sobie, aby sprawdzić, jak szybko można nauczyć się czegokolwiek. Zainspirowała mnie koncepcja dwudziestu godzin Joshua Kaufmana. Gdzieś tutaj wrzucam screen tego. Ja, by utrudnić sobie zadanie, wybrałem umiejętność, w której jestem absolutnie najsłabszy. Dlatego postanowiłem nauczyć się tańca. Boom. Równocześnie jako osoba, która uczy innych, chciałbym przypomnieć sobie, jak to jest nie potrafić nic i być na samym początku drogi. Obejrzyj do końca, bo podzielę się swoimi wnioskami, jak maksymalnie szybko uczyć się czegokolwiek. Zapnij pasy, bo pewnych scen nie da się odzobaczyć.
Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj ze mną jest Wojciech Bizub, który wykorzystuje wiedzę marketingową do budowania biznesów i co najlepsze, stworzył swój własny system, tak jak u nas Dance Control, do tego, aby tworzyć te biznesy i robić to dobrze. Wojtku, witam cię serdecznie na szkoleniu.
Cześć Damian.
Cześć. E, Wojtku, trafiłeś do mnie, powiedz mi, jaki w ogóle masz cel i dlaczego do nas jakby trafiłeś?
To jest w ogóle bardzo śmieszna sytuacja, bo no nie zapomnę już jej chyba nigdy, ale tańczyłem z żoną na parkiecie w Chersonisos na wakacjach w Grecji. No i właśnie wtedy tak powiedziała, zasugerowała, niewybrednie, tam był taki gościu, który no tańczył wręcz, wiesz, tak najgorzej jak sobie może wyobrazić tancerza, to on właśnie tańczył i ona wtedy tak rzuciła, wiesz Wojtek, w sumie to byś był przy nim mistrzem świata w tańcu. Ale ja to tak odebrałem, że w ogóle ona mnie do niego gdzieś tam zestawia i porównuje, mówię, ja ci udowodnię.
Au.
Więc Paulina, pewnie będziesz to oglądała, jestem tutaj, bo ty mnie do tego zmobilizowałaś, więc tak to spowodowało, że ja tutaj jestem, uczę się, no i, i robię kolejne kroki w tańcu.
I zobaczycie, co się będzie działo później. Wchodzimy w system i Paulina, zobaczysz, jak wróci do ciebie. Cudo będzie. Zobaczcie później efekt.
Jestem właśnie w Dance Control i Damian uczył mnie, jak tańczyć solo na parkiecie. To jest o tyle ciekawe, że ja jestem totalnie tanecznym analfabetą. Można powiedzieć, że stawiam pierwsze kroki w tańcu i zawsze to była najsłabsza rzecz.
Po tym, co mi pokazał i jaki system mają wypracowany w Dance Control, widzę, że dosłownie każdy może się tego nauczyć i nawet moje tutaj godzinne ćwiczenia solowe przyniosły super rezultat, który widzę dzisiaj w lustrze, to znaczy zupełnie inaczej patrzę na siebie jako na osobę, która może tańczyć, więc skoro ja dałem radę, to odnoszę naprawdę wrażenie, że każdy da radę. Za moment czeka mnie sesja taneczna z partnerką, no bo taniec to zazwyczaj w parach. Jestem ciekawy, co mnie czeka. Trochę jestem spięty, ale będzie dobrze, bo już po tej części przekonałem się, że można naprawdę szybko progresować, także śmigam na zajęcia. Po tańcu solowym przyszła, przyszła pora na taniec z partnerką i tu muszę powiedzieć, że dostałem od Damiana cały repertuar ruchów, który mogę wykorzystać. Jest ich kilkanaście i można je łączyć, co jest dla mnie właściwie największą wartością, bo dzięki temu z kilku ruchów jestem w stanie zrobić kombinację właściwie kilkudziesięciu różnych, co spowoduje, że ten taniec będzie atrakcyjny, niepowtarzalny, no i też myślę, że ciekawy dla partnerki, z którą będę tańczył.
Bum! Zakończyliśmy pierwszy dzień szkolenia z Dance Control. Ja jestem już ciut zmęczony, ale to, co się tutaj wydarzyło, to myślę, że poznałem pierwszy poziom wtajemniczenia sztuk walki, sztuk tanecznych, można byłoby to tak powiedzieć, którym Dance Control jest systemem. Tak jak mieszane sztuki są połączeniem różnych stylów tańca, tak samo Dance Control daje kontrolę w tańcu poprzez nauczenie takich ludzi jak ja, czyli laików, różnych metod łączących różne style, po to, żeby prowadzić partnerkę w tańcu, gdy ona nie musi do końca znać się na tańcu, nie musi być zawodową tancerką, a ma się dobrze z nami bawić, dobrze przy nas czuć i pewnie być prowadzoną. Więc ja tego właśnie dzisiaj doświadczyłem, no i będę to dalej utrwalał, bo to jest dopiero pierwszy poziom wtajemniczenia, ale jestem bardzo, bardzo zadowolony, bo dostałem naprawdę zestaw solidnych technik do pracy właśnie na parkiecie. Zaczynamy właśnie drugi dzień szkolenia w Dance Control. Zostałem dosłownie ustawiony pod ścianą i okazuje się, że wszystkie te rzeczy, których uczyłem się wczoraj, to jest dopiero w ogóle pierwszy poziom i tych poziomów jest nieskończenie wiele, bo na przykład dowiedziałem się, taka ciekawostka dzisiaj od Damiana, że większość utworów muzycznych jest krojona na osiem, czyli co osiem taktów zmienia się dynamika muzyki. I jeszcze skoordynowanie tego faktu z ruchami, z tym, żeby odpowiednio rękami poruszać, jeszcze w rytm muzyki i jeszcze w ogóle no, gdzieś tam ciągłe zmiany, jeszcze partnerkę, na partnerkę patrzeć, jeszcze się uśmiechać. Wow, jest tego dużo, ale jednocześnie nie czuję się w tym zagubiony, bo podążam takim sprawdzonym systemem, który widzę, że po prostu działa, więc jestem naprawdę taki pełen apetytu i spragniony tego, żeby dalej rozwijać się w ramach tego systemu. O ile pierwszy dzień, no to niestety byłem spięty jak plandeka na żuku, no to dzisiaj zaczynam powoli czerpać taką radość z tego tańca i zaczynam, czuję, że to wchodzi w krew, więc myślę, że może być tylko lepiej, a jeszcze przede mną właściwie trzy dni.
Ostatnio mówiłem o tym, że dostałem kilkanaście różnych figur, które można dowolnie łączyć ze sobą, a teraz jestem po takim trudnym ćwiczeniu, gdzie razem z partnerką Ksenią po prostu słysząc daną figurę, musiałem ją jak najszybciej albo od razu zastosować w tańcu, czyli jeszcze to zgrać plus minus z muzyką, co w moim przypadku jest dosyć trudne, ale idzie mi to coraz lepiej. No i słysząc na przykład twister, albo obrót, albo przejście, albo twister trzy, musiałem wiedzieć, co zrobić, skoordynować to, no wykonać potrzebne ruchy do tego, żeby dana figura jakoś przyzwoicie wyglądała. Muszę powiedzieć, że idzie mi to coraz lepiej, co pewnie gdzieś tam w przebitkach będzie widoczne. Także Damian, mamy tutaj taki mikrofon, mów do mojej ręki.
Mówię do ręki. To już jest koniec, ale to jeszcze nie koniec. Mój drogi Wojciechu, jak się czujesz? Po dwóch dniach.
Znaczy czuję się super, to w ogóle mega doświadczenie, trening takiego aktywności na poziomie mózg, mięsień i to jest, uważam, tutaj najtrudniejsze skoordynować w ogóle wszystkie rzeczy.
Mhm.
Jest zakończona część indywidualna, no ale lecimy z tematem teraz pracy grupowej, gdzie w ogóle zamiast jednej trenerki, partnerki do tańca,
Przynajmniej z piętnaście.
więc to nam zmienia zasadniczo formę, bo ja już też widzę, jak dzisiaj tańczyłem z Ksenią i było zupełnie inaczej, wczoraj z Agnieszką zupełnie inaczej, zupełnie inne oczekiwania, zupełnie na co innego dziewczyny zwracały uwagę i to jest właśnie super, że w sumie zazwyczaj w życiu jest tak, że nawet jak wybieramy ciocię na weselu, no to te ciocie trochę mają różne preferencje, różne gabaryty, różne umiejętności, różną kondycję i tutaj nie ma co uczyć się tańczyć z jedną osobą, może pod zawody, ale no ilu z nas startuje na zawodach takich tutaj uczestników?
Mhm.
Raczej niewielu. Raczej każdy chce gdzieś tam wyjść z poziomu podstawowego na poziom, powiedzmy, podstawowy plus, tak.
Mhm. Wystarczająco dobry, tak. Ge- być generalistą tańca, tak jak ja to nazywam, prawda?
Więc to, co tutaj Damian obiecuje razem z ekipą wspólników, no to to, że to są M M A taneczne, no to jak najbardziej się sprawdza. Rozrysowane na lustrze piękne wzory, łączenia jedną z drugą, z trzecią rzeczą. Myślę, że to w ogóle też daje do myślenia, jak Wybrałeś z tańca te elementy, które naprawdę kleją się razem, a dzięki temu, że się kleją, no to kleją się też w głowie uczestnika i ja tego doświadczyłem.
Mhm. Mhm. A patrząc teraz tak z swojej perspektywy, jak było wczoraj, jak jest dzisiaj i czy uważasz, że jest to możliwe, żeby właśnie nauczyć taką osobę od zera? No bo przyszedłeś do mnie, można powiedzieć, bez żadnych umiejętności. Zresztą widzieliśmy, jak tańczyłeś na początku. E, przemilczmy to.
Przemilczmy to.
E, jak jest teraz? Czy jest to możliwe w ogóle?
Tak, no ten poziom wzrósł bardzo. Znacząco, widocznie, co widać na załączonych obrazkach, ale jednocześnie uważam, że no, to jest coś, co ze mną zostanie pod warunkiem treningu, pod warunkiem utrzymywania tego, że jakby nie można tego zapuścić, no bo różne umiejętności, ja widzę, ludzie pozyskują, ale w efekcie tego, że przychodzi proza codzienności, to to się wszystko zderza właśnie z codziennością, w efekcie no to jakby coś było przez moment, teraz trzeba to po prostu pielęgnować. I, i takie jest moje podejście, także taniec gdzieś tam pojawia się w moim życiu już nie jako ostatnia umiejętność, ale teraz będę mówił, że coś już umiem i, i nawet fajnie to wygląda.
A widzieliście, jak to wyglądało. To nie jest coś już umiem. Mogę śmiało powiedzieć, Wojtek, bez żadnej pseudoskromności dla samego siebie. Naprawdę zrobiłeś zajebistą robotę.
Po dwudziestu godzinach intensywnego tańca chciałbym podsumować moje wnioski, które mogą być pomocne także dla Ciebie. Bycie samoukiem może jest i fajne, dobrze brzmi, ale warto się uczyć od kogoś. Dzięki temu otrzymujemy natychmiast feedback, a to skraca naszą drogę. Zindywidualizowany tok nauczania jest absolutnie kluczowy, bo dopasowany program daje lepsze rezultaty. Najpierw diagnoza, co trzeba zrobić, co poprawić, a dopiero potem działanie. Szukaj nauczycieli z systemem. Takie usystematyzowane metody przyspieszają naukę, bo przewidują i ograniczają błędy, które najczęściej się powtarzają. Dedykowany czas, który poświęciłem tylko na dany temat. I gdybym uczył się tego godzinę raz w tygodniu, to nie miałbym szans tak szybko progresować. W moim przypadku takie hiperintensywne maratony kilkudniowe są skuteczniejsze niż uczenie się chwilę każdego dnia. Ćwiczenia owszem są ważne, ale lepiej powtórzyć tysiąc razy jeden ruch niż tysiąc różnych ruchów po jednym razie. Praktykuj, praktykuj i jeszcze raz praktykuj. W ciągu zaledwie dwudziestu godzin można osiągnąć naprawdę duży postęp, nie tylko w tańcu, ale też w innych dziedzinach życia. Mam nadzieję, że ten eksperyment był dla Ciebie inspirujący. Pamiętaj, że nauka to proces, który wymaga zaangażowania, ale przynosi wiele satysfakcji. Zatem śmiało rzuć się w wir nauki, nowych rzeczy i do zobaczenia na kolejnych odcinkach na YouTubie.